Cześć, witam serdecznie. Szybki taki informacyjny film o kawie, bo bardzo często o nią pytacie i tak musicie pytać o nią mailem. Już wszystko mówię, śpieszę z informacją, plus jeszcze informacja, za chwilę ogłoszę datę live'a, moi mili, ale jeszcze dajcie mi chwilę, właśnie robię tutaj jeden wielki rozpiernicz za plecami. Mam nadzieję, efekty zobaczycie już na live'ie, a wracając do kaw. Zaczynam od najsłabszej kofeinowo, ale to nie znaczy, że jest najsłabsza w smaku. Mieszanka zielona, czyli osiemdziesiąt pięć procent arabiki, piętnaście procent robusty, moi drodzy. Mieszanka czerwona, czyli sześćdziesiąt procent arabiki, czterdzieści procent robusty. I dla koneserów mieszanka mocna dzida, tak ją nazwaliśmy parę lat temu, czyli dziewięćdziesiąt procent tym razem robusty, dziesięć procent arabiki. Na ten moment ceny kształtują się następująco: sto trzydzieści złotych za kilogram, sto dwadzieścia złotych za kilogram i sto dwadzieścia złotych za kilogram. Tylko, tylko kilogramowe opakowania, siedemnaście złotych przesyłka. Aby zamówić tą kawę, aby dostać pełną informację, napiszcie maila na adres widoczny na ekranie, czyli kawa małpa coffeedoctor kropka p l. W odpowiedzi dostaniecie wszystkie informacje. Kawy zamawiane są i wysyłane raz w tygodniu po to, aby była świeża, pachnąca i jak najlepszej jakości dla Was. Zapraszam do zamówień. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!